W tym filmie chciałam sobie z Wami porozmawiać o tym, jak pewną książką zainspirowałam dwóch nastolatków do zmiany swojego, jakby, że dałam im motywację. Nie sądziłam, że to, co opowiem o tym człowieku, że tak ich zainspiruje. Jest to książka NickVujicic Niezwyciężony, ta oto książka. To już mówiłam chyba kiedyś o niej. Akurat pożyczona z biblioteki. I pamiętam, że jak się opiekowałam dwuipółletnią dziewczynką, to było jakoś tak, tak, to było jakoś rok temu, bo tak stwierdziłam, że tak zarabiałam w internetach jeszcze, ale stwierdziłam, że tak jakoś stwierdziłam, że chciałabym się jakimś dzieckiem opiekować, bo mi brakuje trochę takich, że mi brakowało takiej współpracy z dziećmi, o, zaczęłam tego brakować po prostu, nie? I bo chciałam przekazać swoją wiedzę, chciałam przekazać i też uważam, że jak się dziećmi opiekujesz, to też dużo się uczysz dzięki temu. I ja właśnie chciałam się czegoś nauczyć, czegoś ciekawego i tak dalej. A dzieci dużo mogą zmienić w swoim życiu. Nad wieloma rzeczami dzięki nim możesz się zastanowić, możesz przewartościować wiele rzeczy. No więc po prostu znalazłam, to było prywatnie kogoś w domu i pamiętam, że ona miała, no czekaj, jak miała na imię, nie Ola, tylko Monika. Monika miała na imię, Moniczka. I ona miała dwóch braci, jeden miał chyba tak 11, 12, drugi miał 10. No i, ale w ogóle to była taka rodzina, gdzie po prostu Kościół, katolicyzm po prostu zdominował wszystkie sfery życia, od wychowania, głównie jak wiemy, katolicyzm, Kościół katolicki wtrąca się we wszystkie sfery życia, łącznie z seksem. Więc tam był silnie ten katolicyzm, co mi się też nie podobało, dlatego ja tam po prostu zajmowałam się, tak jako traktowałam to jako dodatkowy zarobek, tam nie wiem, 400 zł wpadało z tego, bo ja tam na maksymalnie od 2 do 4 godzin i też nie codziennie, tylko wtedy jak potrzebowali, to wtedy przyjeżdżałam. I te dzieci były bardzo takie zastraszone właśnie, bo tam była taka sytuacja, że matka tam po prostu, jak ja to mówię, trzymała pieczę nad wszystkim, w sensie, że była taka decydująca, że taki kapral, a ojciec był tym bardziej taki, tak z ojcem lepiej się tak gdywałam, rzeczywiście, z ojcem tych dzieci był taki spokojny, zawsze tak ugodowo i tak dalej, natomiast matka była taka, że to, co ona powie, to jest święte i ona zawsze ma rację i po prostu się kreowała na taką świętojebliwą, na taką po prostu, no po prostu moher, no moher. Moher 40+, o, może tak powiem. I na taką, ona się tak nakreowała na taką po prostu mega pobożną i tak dalej.
Ale do czego zmierzam? Te dzieci były bardzo zastraszone, łącznie z tym najmłodszym dzieckiem, z tą 2,5-letnią dziewczynką. Bardzo były zastraszone do tego stopnia, że no starałam się z nimi rozmawiać, tak? Zawsze starałam się poświęcić im czas, nie tylko tej najmłodszej, bo moim głównym zadaniem było opiekowanie się najmłodszą, ale ja zobaczyłam, jaka jest sytuacja, bo oni cały czas w komputerze siedzieli i stwierdziłam, że jakoś chcę ich odciągnąć od tego i no zaczęłam do nich przychodzić do pokoju, tam zaczęliśmy gadać o grach, zaczęliśmy, kilka razy razem graliśmy nawet, ale mnie to tam jakieś takie szczelanki, to mnie to nie interesowało. No i zaczęłam opowiadać, jakie czytam książki i tak dalej, co robię, że zarabiam w internecie i tak dalej. No i któregoś dnia właśnie i opowiedziałam o książce pewnej, że słuchajcie, ja sobie czytam taką i taką książkę, ona jest naprawdę mega super i w ogóle. I tam zaczęłam opowiadać, że ta książka jest o człowieku, który nie ma rąk, nie ma nóg, a prowadzi wspaniałe życie, pływa, ma dwójkę dzieci i w ogóle inspiruje innych, jeździ po szkołach, inspiruje dzieciaki w waszym wieku i tak dalej. No i jeden z tych chłopców powiedział: Aga, to weź przynieś tą książkę, ja chcę poznać tego autora, proszę cię, przynieś tą książkę. Ja mówię, okej, nie ma problemu, następnym razem jak do was przyjadę, to chętnie tą książkę ze sobą wezmę. No i spotkaliśmy się kolejny raz, wtedy jak się miałam tym dzieckiem opiekować. Oni byli akurat wtedy w domu po szkole i wzięłam tą książkę właśnie ze sobą i zaczęłam im opowiadać, że tutaj jest facet bez nóg, bez rąk i tak dalej. Nie spodziewałam się, że dzieci mają w sobie taką ogromną dojrzałość, naprawdę. Myślałam, że właśnie jak opowiem o tym, to będą zaraz mówić po prostu, że o, biedny i tak dalej. Nie było niczego takiego. Wręcz był taka inspiracja, że wow, jak on to robi, w ogóle super, jak on to robi, opowiedz coś więcej, naprawdę, to jest naprawdę ciekawe. No i a gdzie go można znaleźć na YouTubie? Gdzieś go w internecie znajdę, gdzie go na YouTubie znajdę? I już zaczęło się zaraz poszukiwanie. Także chciałam Wam powiedzieć, że wbrew pozorom dzieci są mega dojrzałe. Także ja zawsze uważam, że dzieci warto traktować jak przyjaciół. Nie traktować właśnie jak takie jakieś istoty nierozumne, które mało co rozumieją, bo dużo rozumieją. Więcej niż nam się wydaje. Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się. Hej!